Dziś po godzinie 9, około godziny 9:20 dyżurny lęborskiej komendy otrzymał zgłoszenie o tym, że na przejeździe kolejowym na ulicy Czołgistów w Lęborku doszło do tragicznego w skutkach zdarzenia. Ze wstępnych ustaleń policjantów, którzy zostali wysłani na miejsce, wynika, że rowerzysta jadący ulicą Czołgistów wjechał na przejazd kolejowy w momencie, kiedy przyjeżdżał tamtędy pociąg relacji Katowice-Łeba. Z następnych ustaleń policjantów wynika, że maszynista dawał sygnały dźwiękowe rowerzyście, prawdopodobnie ich nie usłyszał. Doszło do potrącenia rowerzysty, który poniósł w wyniku tego śmierć. Obecnie policjanci na miejscu zabezpieczają wszystkie ślady i dowody pod nadzorem prokuratora. Ciało mężczyzny zostanie przewiezione do prosektorium, gdzie zostanie poddane badaniom sekcyjnym. Apelujemy do wszystkich, aby zwracali szczególną uwagę na dojeżdżając czy dochodząc do przejazdów kolejowych, zwłaszcza tych, które są bez zapór, bez sygnalizacji świetlnej. Należy zatrzymać się przed takim przejazdem, dokładnie się rozejrzeć. Jeżeli wtedy stwierdzimy, że rzeczywiście nic nie jedzie, możemy przez ten przejazd przejść.